Ze studia Voice House seria podcastów Travel in Brief napędzana przez FlixBus. Pierwszy tydzień wakacji za nami. Gdzie Polacy spędzają je w tym roku? Z Revolut Travel Report wynika, że prawie połowa planuje urlop w kraju. Z tego nawet co druga osoba wybierze się nad morze. Ale przyjrzyjmy się także w innym lustrze, raporcie panelu Ariadna. Liczby mówią, że noclegi rezerwujemy na ostatnią chwilę. Rezerwacje z dużym wyprzedzeniem są już faux pas. A szkoda, bo im wcześniej, tym taniej i to dotyczy także transportu. Co z mieszkańcami Wybrzeża? Dla nich mamy coś specjalnego. Do 6 lipca w Wilnie trwają obchody stulecia piosenki litewskiej. Z kolei 14 lipca Francja obchodzi swoje narodowe święto. To jedyna okazja, żeby zobaczyć fajerwerki wokół wieży Eiffla czy paradę na Polach Elizejskich. Co mają ze sobą wspólnego Wilno i Paryż? A trasę Flixbusa. Z Gdańska, Elbląga czy Kołobrzegu do Wilna i Paryża dojedziecie bezpośrednio. Z cyklu Czy wiesz, że w Grecji jest najwięcej muzeów archeologicznych na świecie? Tylko w Atenach jest ponad 40 muzeów i około 10 zabytków archeologicznych. Które z nich warto odwiedzić? Na liście Must See jest Narodowe Muzeum Archeologiczne, Muzeum Akropolu, Muzeum Historii Starożytnych Igrzysk Olimpijskich czy Muzeum Archeologiczne w Delfach. Badania mówią, że odchodzimy od długich dwutygodniowych wakacji. W zamian wybieramy kilka wyjazdów na przedłużony weekend albo jednodniowy wypad. Skoro tak, przygotowaliśmy dla wczasowiczów kilka podpowiedzi. Startujesz z Wrocławia? Mamy dla Ciebie dwie świetne destynacje na szybki wypad. Pierwsza z nich to Poznań. FlixBus rusza po 6:30, na miejscu jest chwilę po 9:00. Powrót przed 21:00, co daje wiele godzin na zwiedzanie miasta. Poznań to nie tylko odnowiony rynek czy stary browar zakupowo. Warto także odwiedzić Ogród Botaniczny oraz Park Cytadela. Jeżeli nie Poznań, to może Drezno, zjawiskowa miejscowość w Niemczech. Wyjazd z Wrocławia po 6:00, powrót po 18:00. W Dreźnie polecamy trasy Brühla czy okoliczne cukiernie, gdzie można skosztować tradycyjnego Eiserschecke. Podróżujesz z Krakowa? Na jednodniową wycieczkę warto wybrać się do Zakopanego. Wyjazd o 6:30. 2 godziny klimatyzowanym Flixbusem i przed 9:00 możesz już rozpoczynać zwiedzanie. Jeżeli muszą to być Krupówki, niech będą, ale nie za długo. Wjedź albo wejdź na Gubałówkę, posmakuj regionalnego jedzenia, ale też widoków samych Tatr. Może zamiast miasta od razu do jakiejś doliny, jeżeli pogoda pozwoli, parę godzin w naturze. Powrót o 18:00. Turystyka wellness w Europie zyskuje na znaczeniu. Zdrowie fizyczne i psychiczne stają się priorytetem. Hotele oraz ośrodki wypoczynkowe coraz częściej oferują programy, które obejmują medytację, jogę, zabiegi spa oraz zdrową kuchnię. Większa jest także oferta obozów wellness dla dorosłych. Jeżeli planujesz wyjazd grupowy, Group Desk Flixbusa może pomóc Ci taki wyjazd zorganizować.
Liczba tygodnia, prawie na koniec, 112. To numer najdłuższej autobusowej trasy dziennej w Warszawie. Żeby przejechać całą trasę 112 z Marek do Karolina, trzeba pokonać 25 892 metry. To 45 przystanków. Jakieś, zależy od korków, 71 minut jazdy. To było Travel in Brief od Voice House i FlixBus. Jeszcze jedno polecenie od słuchacza Mistrzu. Pisze tak. Właśnie przemierzamy tereny Morza Aralskiego. Niesamowity klimat, dobre jedzenie, bezpiecznie i miliony możliwości. Serdecznie polecam. A jeżeli ty masz swoje ulubione kierunki albo właśnie słuchasz naszego podcastu w podróży, daj znak. Jeśli to zainspiruje, super. Wystarczy komentarz na YouTube, Spotify albo Apple Podcast.